Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w czwartej rundzie Ligi u Krutyja. Runda czwarta, Autodrom Enzo Edino Ferrari, Emilia Romagna Grand Prix. I z tego co mi wiadomo, nie ma Szlachcińskiego, za Szlachcińskiego będzie jechał Kuba Trzeciak. Kobacki, Wencel wraca, widzowie, to jest mistrz, ale F2. F2 z sezonu drugiego. Lewandowicza nie ma, to jest Kozłowski, zastępuje, jak widzicie. Będzie teammateem Kacpra. Hubacz i o, już bym... <laughs> Podchwytliwe nazwisko. Mateusz Nicer, bo tak z daleka to G przeczytałem w głowie. <laughs> Ale musiałem się aż zbliżyć. Lider klasyfikacji generalnej z przewagą 46 punktów. Przed nim tylko dwa zakręty. Tam jego teammate na poboczu stał, żeby przepuścić właśnie Zabagło. I teraz dwa ostatnie zakręty. Ostatni zakręt, wyjście i Kacper Zabagło. Będzie to 1.13, będzie to 1.13 B. Oj, oj, oj. No. Jednak ma tempo. Jednak Kacper ma tempo. 13.600 jako bunker lap. Uch. Uch. Chłopaki mocno pocili Imolę. Także będzie walka Łukomski-Zabagło o pole position. Na tę chwilę tak się wydaje, bo nie wiem, czy ktoś jest w stanie się zbliżyć. Cybulski wyjeżdża na prostą startową, poprawia się i to będzie dobry czas. Będzie P3 w Alpince. Czyli Alpina na P3, Hubacz na P4. Suzanowicz dopiero rozpoczął okrążenie. Nitzer odpuścił, Bluszczym. No i Zabagło rozpoczął. On już jest po pierwszym sektorze. Nie wiem jak Łukomski. Dobra, wpierw Łukomski. Zobaczmy. Międzyczas po drugim sektorze. Łukomskiego strata 21 tysięcy. Chyba Zabagło to ma. No jeszcze jest trzeci sektor, a musi odrobić sporo. Zabagło w Aqua Minerali. Łukomski zaraz dojdzie do przedostatniego zakrętu. Zabagło po drugim sektorze. No właśnie nie widziałem. Szybko to mignęło. Łukomski, ostatni zakręt, wjeżdża na prostą startową! Ależ szeroko, więc Zabagło raczej to ma. Zabagło raczej to ma. Będzie pole position. 1.11, 12 i jeszcze poprawi i poprawił. 13.556. Kacper Zabagło wystartuje z pole position.
Także takie mamy wyniki kwalifikacji. Kacper Zabagło z drugim pole position w tym sezonie? Nie jestem pewien. Chyba tak, tak. W Monako miał pole position i teraz Szymon Łukomski na drugim miejscu i Paweł Cybulski dopełnia pierwszą trójkę. Paweł Cybulski tutaj flaga Włoch. Jesteśmy we Włoszech. Przemek Kuba czwarty. Jakub Kwiatkowski w ostatniej chwili na piąte miejsce wskakuje. No i Ferrari dramat. Ostatnie miejsce, bo Sebastian Brzoskwinia rozwalił się na początku sesji, a pan Iżyński skończył kwalifikację na 10. lokacie, także Ferrari musi tutaj odrobić. 5 świateł gaśnie w tym momencie i ruszamy. Kacper Zabagło zdecydowanie wygrywa start. Przemek Hubacz wskakuje na trzecie miejsce, bo spada nam Cybulski nagle mocno w dół stawki. Dojeżdżamy do pierwszego zakrętu. Na razie wszyscy cali, wszyscy cali, wszyscy żyją, ale tam z tyłu już jest kocioł. Ależ tam jest... Oj, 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 ależ tutaj jest ciasno. Cybulskiego cofa, Cybulski z lagami, jedna kreska. Ping 1000. No, Cybulski mocno potracił na pierwszym lapie. Sebastian Brzoskwinia dalej ostatni. Wojciech Janusz! Ależ on tam się pcha! Wojciech Janusz 17. Zyskał już dwie pozycje. Fantastyczna dyspozycja. Tutaj kierowcy, byłego kierowcy stajni z Maranello. <laughs> Maranello. Kacper Zabagło prowadzi, prowadzi. No i na razie dosyć spokojnie. Nie widziałem, żeby ktoś tam wjechał w kogoś. Nie wiem, czy ktoś ma jakieś uszkodzenie, ale na pewno nikt nie został obrócony na pierwszym lapie, ależ tutaj Dajwa robi ścibior. Pięknie tutaj zaatakował Mateusza Nicera. I Nicer może teraz odpowiedzieć, bo jest w cieniu aerodynamicznym. Paliers, Paliers wchodzi na wewnętrzną, ależ tutaj z dużą prędkością teraz będą dojeżdżać do pierwszego zakrętu i Nicer ma wewnętrzną. I czy... Tak, odgryzie się. Odzyskuje ósme miejsce. Mateusz Nicer, chociaż nie! Kłopoty Najmana na wyjściu i Ścibior znowu wraca na ósmą lokatę. Jeszcze Iżyński spin Ferrari, no Ferrari katastrofa! Ostatnie dwie pozycje, no katastrofa dla zespołu Ferrari. Sebastian Brzoskwinia 19, Iżyński ostatni. Tifosi no są już na maksa. Gorzej niż w poprzednim sezonie, gorzej niż w poprzednim sezonie. No i patrzę, gdzie tutaj jest jakaś walka. Gdzie tu jest najbliżej kierowca danego kierowcy. Jest to Suzanowicz, Suzanowicz leci, leci! Wejdzie pod łokieć? No musi odpuścić, no nie no! Oj, będzie kara, będzie kara! Będzie kara dla Suzanowicza, jeśli Janek zgłosi to. No definitywnie, no nie miał prawa atakować, był definitywnie za nim. Wojciech Janusz zyskał 6 pozycji, ależ on potrafi odnajdywać się w takim tłoku. Wojciech Janusz, kapitalny start w wykonaniu kierowcy Alfa Tauri. No i zobaczcie, no Kobacki to po prostu pływa po tym torze, na lewo i prawo go ciągnie, no <laughs> nie mieści się w zakrętach. Kobacki jakby z uszkodzeniem przedniego skrzydła jechał i Wojciech Janusz już na 12 lokacie. Ścibior tak, 8 pozycji, też kapitalna postawa. Tutaj dwóch kierowców Mercedesa. No i jest Janusz na 12 lokacie, wyprzedził Kobackiego. Mateusz Nicer. Nicer tutaj potracił w walce tutaj z Cybulskim. Cybulski odrobił te straty w ogóle. Cybulski przecież był na 12 lokacie i nagle już jest na 6. miejscu. Dziękuję za Prime, Sepat. Więc Cybulski powrócił do gry, powrócił do gry.
Witam.
A Szymon Łukomski już kara! No, Łukomski eliminuje się z walki o zwycięstwo. No, to jest woda na młyn dla Zabagło. Już ma ponad sekundę przewagi, więc Zabagło prawdopodobnie ma już ten wyścig wygrany w kieszeni. Bo ciężko, ciężko, żeby Zabagło popełniał takie błędy. Zabagło z najlepszym czasem okrążenia. Patrzmy, co się tam z tyłu dzieje, bo tutaj Cybulski blisko, blisko Ścibiora, ależ Cybulski powraca, robi comeback. Już na 5. miejsce. A na pierwszym przecież okrążeniu spadł poza pierwszą dziesiątkę, z tego co pamiętam. I teraz 3 sekundy straty już do Kwiatkowskiego. DRS i bez problemu pan wyprzedzi, no chyba, że... No dobrze, dobrze, wszystko git. Janusz wychodzi na 11. miejsce, w międzyczasie Trzeciak, Soćko tutaj zamieniają się pozycjami i teraz Trzeciak na 8. pozycji. Janusz 11, 8 pozycji w górę. Ależ on leci, ależ on leci. A tam z tyłu Kobacki z Suzanowiczem, no nie wiem, Kobacki chyba z jakimiś uszkodzeniami jedzie. Hubacz teraz prawdopodobnie znowu wyprzedzi Łukomskiego, bo jest no 0,4 za Łukomskim, więc bez problemu tutaj dojdzie do wymiany pozycji na drugim miejscu. No zobaczcie, no strasznie oddaje tutaj ta strefa DRS na tej prostej. To jest duża różnica prędkości. I Hubacz skakuje znowu na drugie miejsce. 2,5 sekundy straty do Zabagło. Zabagło już spora przewaga. W międzyczasie Brzoskwinia, kolejny manewr i jeszcze Iżyński na dokładkę tam z tyłu bije się z Kobackim. Także tutaj duet Ferrari zaczyna coś w końcu odrabiać. Zaczyna się rozkręcać. Może to tak specjalnie. Oj, nie! Niepotrzebnie to mówiłem, że zaczynają się rozkręcać. Michał Iżyński. Znowu drugi spin. Oj, oj, oj. Oj, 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 no. Iżyński raczej już... O, Janusz, nie! Jeszcze Janusz na dokładkę nam tutaj wyspinował.
No i zobaczmy, zobaczmy, Kwiatkowski jest teraz na prostej startowej, wyprzedza Pokornickiego, wyjedzie definitywnie przed Ścibiorem i Cybulskim, zostawił ich w tyle. Dobra, zmieniam sobie te postoje na opony teraz. No ale Kwiatkowski na tych hardach będzie troszeczkę wolniejszy. Jest Łukomski, no będzie ponad sekunda straty, bo jeszcze musi się rozpędzić Hubacz. Chociaż nie. No tuż, tuż poniżej. Tuż, tuż, ale teraz szykana, zimne opony, no właśnie i się zrobiła ponad sekunda straty Hubacza. Więc troszeczkę stracił. Fakt, ma jedno okrążenie świeższe opony, ale praktycznie nic mu tu nie da. Maksymilian Soćko, tak jak wspominałem, prowadzi ten wyścig kierowców, którzy jeszcze nie byli w boksie. Będzie miał DRS, Trzeciak tutaj się bije, ależ tutaj jest kocioł. Zjeżdża Trzeciak, zjeżdża Wencel, zjeżdża Soćko, zjeżdża Skowroński, Zabagło zostaje wypuszczony. Sekunda straty do Węcla, ależ tutaj był kocioł. Także trzech kierowców zjechało z pierwszej trójki, z pierwszej, przepraszam, czwórki i zakładają oczywiście softy. Soćko przed Trzeciakiem i Skowrońskim. Ależ tutaj blisko są kierowcy. No i mają pokaźną stratę teraz. No, będzie duża strata. Oj, tu raczej nie będzie walki o podium. Za dużo tracą do trzeciego miejsca. I Ścibior wyprzedza swojego teammate'a. Kacper Ścibior awansuje na szóste miejsce na torze. Że duet z Mercedesa tutaj się wymienił pozycjami. Kacper Ścibior no blisko Nicera. Ależ tutaj Skowroński zahamulcowego robi! I to potężnego! Ależ tutaj są dymy, tutaj zaraz coś się odwali. Będzie incydent, będzie incydent, jak nic. Będzie safety car, no! Już mamy incydent. Ależ tutaj się tłuką! Jezus Maria. Teraz wszyscy dogonią tego Skowrońskiego na końcu prostej, bo mają DRS, Skowroński w opałach na 3 baty go robią! Bo jeszcze Brzoskwinia dojedzie, nie dojedzie Brzoskwinia, więc na 2 baty zrobili Skowrońskiego. A Soćko potracił najwięcej na tej całej walce.
A Radek Wencel nie obroni się. Kuba Trzeciak, Skowroński jeszcze też! Aj, aj, aj! Skowroński na trzeciego tutaj jechał, ale no już nie było miejsca. Aj, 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 jeszcze Brzoskwinia wykorzysta. Brzoskwinia wykorzysta. No i nie wykorzystał. Nie wykorzystał Brzoskwinia. Ależ tutaj agresywnie wjechał Trzeciak w ten zakręt, wywiozło go szeroko! I Skowroński to wykorzystał. Czy Brzoskwinia to wykorzysta? No wykorzystaj to, Brzoskwinia, no nie wykorzystasz tego, no. Przed oczami masz punkt, Brzoskwinka. Tego punktu wyrwać nie możesz na tę chwilę. Żółta flaga, Mercedes out, Ścibior! Weźcie, policzcie, kto jest na P3. Łukomski ma 11 sekund kary, ale ma 5 sekund przewagi nad Cybulskim, który ma 6 sekund kary. I będzie Łukomski. Tak. Będzie Łukomski jednak na podium. Chyba. Chyba. Bo Nicer jest na granicy. Dogonił Cybulskiego. Cybulski w opałach. Po zewnętrznej go objedzie. No nie, zablokuje. No i jednak chyba Łukomski, bo musiałby być Nicer poniżej 8 sekund za Łukomskim, ale przecież jest za Cybulskim 0,3, więc Łukomski będzie jednak na podium. Bo coś tu się wydarzyło w ostatnich tutaj momentach. Cybulski nagle potracił tempo. Kuba Trzeciak, w międzyczasie Skowroński tam wyjechał poza tor, bo ma przecież syf na oponach. Oj, ależ go objeżdżają tutaj kierowcy, chyba winga nie ma. Albo coś innego. Radziu Wencel tam po zewnętrznej i Brzoskwinka tutaj już awansuje. No i Zabagło wygrywa wyścig. Czwarte z rzędu zwycięstwo, na drugim miejscu dojeżdża Przemek Hubacz, na trzeciej lokacie Szymon Łukomski i raczej zostanie na tej trzeciej lokacie pomimo 11 sekund kary. Mateusz Nicer kończy zawody na czwartej lokacie, Paweł Cybulski piąty, Kwiatkowski dojeżdża szósty, ale spada za Suzanowicza. I teraz Kuba Trzeciak spadnie, Brzoskwinia będzie ósmy, dziewiąty jest Radek Wencel i Kuba Trzeciak zamyka pierwszą dziesiątkę. Kacper Zabagło wygrywa czwarty wyścig z rzędu. Kacper, masz ogromną już przewagę w klasyfikacji generalnej. Bezproblemowy wyścig, kwalifikacje też chyba bez problemu, chociaż z tego co widziałem, to tam Kulsonik pisał, że jeszcze mogłeś szybciej pojechać, ale zdobyłeś pole position, prowadziłeś wyścig od startu do mety, uciekłeś z DRS-u i kontrolowałeś tempo, także czy coś mogło pójść lepiej w tym wyścigu?
No z tymi kwalifikacjami to mogło być lepiej. Tam z 1/10 na pewno straciłem. A w wyścigu W wyścigu to wszystko poszło dobrze.
Dwie.
Pozdrawiam Kobackiego z miejsca 20, który chciał pięknie pomóc Łukomskiemu, ale nie udało mu się. No i to tyle tak naprawdę, jechałem sobie sam w wyścigu.
Przemek, ty też pojechałeś bardzo dobry wyścig, bezbłędny. Nie wiem, jak u ciebie te kwalifikacje, no były, chyba skończyłeś na P4 z tego co pamiętam, ale w wyścigu tempo kozak, trzymałeś Łukomskiego, trzymałeś tempo Kacpra, także chyba będziesz zadowolony z tego wyniku.
Oczywiście jestem zadowolony, bo no jak chyba Patryk mówi, sam zobaczył, no Kacper jednak tempo na softach miał. Próbowałem jako tako współpracować na początku wyścigu z Szymonem, ale no jakoś jak go wyprzedzę, to nagle mi się, nie wiem, czucie w kierownicy zmienia, nie wiem, i po prostu popełniałem proste błędy, że na okrążeniu nagle 6 dych traciłem do Kacpra, potem Szymon mnie wyprzedza, też traci i tak, no nic to za bardzo nie dawało. No, w kwalifikacjach też miałem po prostu problemy z PC-tem, po prostu ścinało mi grę i musiałem zresetować. Tak to myślę, że trzeci bym był jeszcze podczas tego okrążenia, kiedy go wykonywałem, to ostatni mój przejazd, bardzo duży błąd popełniłem na Aqua Minerale, to mogło być nawet jakbym perfekcyjnie tam pojechał, to by dwie dychy mógłbym tam urwać. Po prostu nie trafiłem w Apex i jak to Aqua Minerale po prostu tak nadster straszny dostaję.
Dami, dziękuję za Prima.
I taki dostałem, musiałem się trochę wyratować, ale całe szczęście dało to na czwarte miejsce tam na starcie. Tam jakieś chyba Alpine, tam jakieś problemy miało, nie wiem, nagle go ziksowało i dało tam do tyłu, no.
Tak, tak.
No szkoda, że Szymon się nie utrzymał za Kacprem, tam było dobrze, aż nagle tam dwa jakieś mocne błędy, patrzę i wypadł i no szkoda, no ale P2 to i tak jest bardzo dobry wynik dla mnie.
No to gratki, będziesz miał wiele lepszą sytuację w generalce, bo umocniłeś się na tym drugim miejscu. Na trzecim miejscu Szymon Łukomski, znowu fantastyczne tempo w kwalifikacjach. Była szansa pewnie też na pole position, bo te dwa ostatnie okrążenia no niestety nieudane. W wyścigu też dobre tempo, no ale niestety właśnie te kary, 11 sekund kary. Tempo było dobre, trzymałeś w sumie tempo Kacpra potem, no ale ci odjechał na początku, więc jak to z twojej perspektywy wyglądało, Szymon? Co mogło pójść lepiej?
No więc tam tych dwóch kółek w kwalifikacjach trochę szkoda, bo na jednym okrążeniu jechałem po wysokie 400.
No.
No ale w wyścigu tempo było dobre, szkoda tych kar. Tam 6 sekund za ścinanie i jedna piątka w boksie. No, przestrzeliłem tam te właśnie wjazd do boksu.
Tak.
No a tak to tempo właśnie było dobre, tam wyprzedzaliśmy się z Przemkiem. Ale jak dla te 11 sekund kar i trzecia pozycja, to jestem zadowolony.
Okej, no dobra panowie, dziękuję wam za wywiady, gratuluję miejsca w pierwszej trójce, no i widzimy się, słyszymy za tydzień. Trzymajcie się.